Hej, z tej strony Agata. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić projektem, który będzie trójwymiarowy i powstanie z połączenia pleksji oraz H D F. Odrysowałam kształt bazy i wycięłam z niej dziurki. Wycięłam też wykrojnikiem brzegowym dwie warstwy papieru, imitując morskie fale. W jednej z warstw pod gazą skryła się piękna tekturowa, grawerowana syrenka. Teraz przy pomocy różnych ozdobników postaram się stworzyć wrażenie dna morskiego, rafy koralowej. Dodałam wzór przez maskę, uzupełniam, mm, dziury między warstwami mchem. Spodobał mi się też wzór na papierze skrapowym, stary zamek, który pokryty jest mchem, dlatego robię cienką smugę kleju i nakładam na niego warstwę mchu. Przyklejam syrence cyrkonię w środek kwiatka, który ma we włosach. Maluję mech ciemnozieloną farbą, aby nadać trójwymiarowości. Wkładam suszoną gipsówkę w kolorze niebieskim, adekwatną do papieru skrapowego. Gdzieniegdzie jeszcze cyrkonia nawiązująca do tej z kwiatka we włosach oraz inne do ozdobne dodatki. Ostatnim elementem są drobne kwiatki. Są dosyć płaskie ze względu na to, że muszę pamiętać, aby zmieścić się z górną warstwą pleksji. Pora połączyć wszystkie elementy ze sobą. Ściągam warstwę zabezpieczającą pleksji. Znajduje się ona z dwóch stron. Sprawdzam, czy nie przesadziłam z wysokością kompozycji. Wszystko jest ok, więc możemy przejść do montażu śrubek. Odkręcam każdą z nich. Podkładam śrubkę od dołu, delikatnie i ostrożnie uważając na to, żeby nie uszkodzić papieru skrapowego.
Nakładam warstwę pleksji i dokładam całość śrubek. Każdą najpierw wkręcam po trochu, następnie wszystkie dokręcam już mocniej śrubokrętem. Teraz przechodzimy do ozdabiania wierzchniej warstwy. Wyciągnęłam elementy z H D F, żeby spróbować sobie dopasować, co najbardziej by mi tutaj się podobało. Chyba stanie na tym koniku morskim. Nakładam wzór przez maskę, używając pasty strukturalnej. Potem mieszam ze sobą różową i fioletową farbę akrylową, którą nałożyłam na konika morskiego. Czas na budowanie kompozycji. Z elementów do wycinania wybrałam muszelki, które warstwami połączyłam ze sobą. Na ich wierzch przyszedł konik morski, a także napis. Całość staram się teraz uzupełnić tymi elementami, którymi budowałam rafę koralową pod spodem. Wiele pomocnych do tego brokatów i mikrokulek znajdziecie także na naszej stronie. Ok, myślę, że moja praca jest gotowa. Dajcie znać, co myślicie. Do usłyszenia, pa pa!